Wczoraj do sieci wleciała informacja, która zwali was z nóg. Zapewne wielu z was wie, o co mi chodzi, bo w pewnym momencie wszędzie widziałem artykuły mówiące, co zrobił Rockstar. Po tylu screenach, rzekomych przeciekach lub wyciekach albo jakichś spekulacjach, my już wiemy. Wiemy, że trwają prace nad kolejną odsłoną serii Grand Theft Auto. I trzeba przyznać, że twórcy naprawdę długo milczeli, jeśli chodzi o tą sprawę. I nie, tym razem nie jest to żaden przeciek, żadna spekulacja, żaden wyciek. Jest to oficjalna informacja. Po najlepsze ceny gier gorąco zapraszam na stronę eneba kropka com. A gdy użyjecie kodu LOOTBOX, wydacie jeszcze mniej siana. Wszystkie potrzebne linki macie oczywiście w opisie. Muszę przyznać, Rockstar bardzo mile mnie zaskoczył, w sumie mnie jak i wielu innych graczy. Kto jak kto, ale ja gigantycznie czekam na nową część G T A i teraz tym bardziej nie mogę się jej doczekać. Ale moment, moment, powiedziałem, że info jest oficjalne, a dalej nie podałem żadnego źródła. Ano wszystko zostało pięknie opisane w najnowszym artykule na stronie rockstar games kropka com. Grand Theft Auto Community Update, bo tak nazywa się tekst, zawiera w sobie krótkie opisy update'ów do G T A Online bądź informacje o G T A pięć na P S pięć i Xboxy Series X i S. No i na samiusieńkim dole, jak zejdziemy sobie na dół, to widzimy What's Next. Z każdym nowym projektem, który rozpoczynamy, staramy się zawsze znacząco wykroczyć poza to, co do tej pory udało nam się dostarczyć i z przyjemnością potwierdzamy, że trwają aktywne prace nad kolejną odsłoną serii Grand Theft Auto. Nie możemy doczekać się momentu, w którym będziemy gotowi udostępnić więcej informacji. Tak możemy doczytać się z oficjalnego komunikatu studia. Od razu mówię, że nie znaczy to, iż informacje pojawią się jeszcze w tym miesiącu. Zakładam bardziej, że na nie będziemy musieli jeszcze chwilę poczekać. Oczywiście, co to byłaby za bomba, jeśli swoich pięciu groszy nie dorzuciliby jacyś insiderzy. W tym przypadku Jason Schreier postanowił poruszyć temat na swoim Twitterze. Przewiduje on, że niewykluczone, iż jeszcze w tym roku dostaniemy pełnoprawną, dużą premierę, ale będzie się wiązać z nią jeden malusieńki haczyk. Mianowicie będzie ona posiadała fejkową datę premiery wyznaczoną na jesień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Dlaczego fejkową? Ponieważ produkcja ma zostać przesunięta do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pamiętajcie natomiast, że są to spekulacje Jasona Schreiera, czyli człowieka dobrze znanego w branży gier. Nie zmienia to faktu, że nie są one oficjalne. Dajcie znać, czy cieszycie się, że potwierdzono pracę nad grą. W sensie, wiadomo, że nad nią pracowali, ale dopiero od wczoraj wiemy, że pracowali nad nią bardziej otwarcie, że w sensie poinformowali nas teraz i mamy pewność. Warto jeszcze poruszyć temat Eneby i naszego małego konkursu. Mianowicie, jeżeli do dwudziestego pierwszego lutego kupicie coś klikając link w opisie oraz używając kodu LOOTBOX, to weźmiecie udział w losowaniu. Wygrywa dziesięć osób, a każda z nich dostaje gift carda o wartości pięciu dolarów. Dlatego myślę, że serio spoko sprawa, tym bardziej, że wyszła druga część Dying Lighta dwa, więc jeszcze lepiej. Zaczynajmy! Można powiedzieć, że ciągle pozostajemy w tematyce Grand Theft Auto. Powiedzieliśmy już sobie o G T A sześć, ale tym razem powiemy sobie o piątej odsłonie. Jak wiemy, na PlayStation pięć i Xboxa Series X i S zmierza odświeżona wersja Grand Theft Auto pięć.
Trochę dużo tych piątek, ale nieważne. Rzekomo już w listopadzie posiadacze konsol nowej generacji mieli cieszyć się produkcją Rockstara. Jak jednak później się okazało, na PlayStation Showcase oczywiście, projekt został przesunięty i miał okazać się w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Marzec zbliża się do nas naprawdę wielkimi krokami. A tutaj co? Ano Rockstar, który podał graczom konkretną datę premiery. Odświeżona wersja produkcji wraz z jej wariantem online wyjdzie piętnastego marca. Jakich zmian możemy się spodziewać? Ano na pewno wizualnych. Twórcy zaoferują graczom zabawę w wyższej rozdzielczości, czyli wiadomo w cztery K i sześćdziesięciu F P S-ach. Lecz ponadto gracze spodziewać się mogą zwiększonego zasięgu rysowania, opcji H D R oraz Ray Tracingu, czyli funkcji, która gości już w każdym najnowszym tytule. Dajcie znać w komentarzach, czy macie zamiar grać w Grand Theft Auto pięć Next Gen. Dying Light dwa pojawił się na ustach wielu z nas i pewnie przez długi czas z nich jeszcze prawdopodobnie nie zejdzie. Jak na razie gra mi się wybornie i tego wam również życzę. Produkcja to moim zdaniem majstersztyk i nawet bez jakiegoś dobrego R T X-a wygląda kozacko. Serio, jeśli macie sprzęt, to naprawdę polecam zagrać. Ale w sumie mniejsza. Generalnie w Polsce nie ma czegoś takiego jak konkurencja między firmami, przynajmniej ja takowej nie zauważyłem, za to zauważyłem koleżeńską postawę. Na Twitterze C D Projekt Red pojawił się nowy tweet, na którym to Redzi z okazji udanej premiery Dying Light dwa złożyli swoim kolegom i koleżankom z Techlandu stylowe gratulacje. Wygląda na to, że mamy kolejne miasto do spalenia. Gratulacje Techland Games z okazji premiery Dying Lighta dwa. Dołączony został także uroczy obrazek prezentujący damską wersję V oraz Aidena, czyli jak wiadomo głównego bohatera Dying Lighta dwa. To jest właśnie piękne, widzowie. Twórcy gier gratulują sobie nawzajem, zero konfliktu, po prostu bosko. Ale spoko, spoko. To nie jest ostatni news o Dying Lightie dwa dzisiaj. Mówiłem, że produkcja zadebiutowała i jest wyśmienita. Ale czy mówiłem też, że zaliczyło niesamowicie udany start na Steamie? W sumie pewnie nie, bo dopiero teraz o tym powiem. Przez bardzo długi czas D L dwa utrzymywał się w pierwszej dziesiątce najchętniej kupowanych gier na platformie Valve'a. Okazało się, że nie znalazł się tam przypadkowo, a świadczą o tym zarówno opinie graczy, jak i imponujące wyniki aktywności. Robiąc ten film, Dying Light dwa posiada na swojej karcie Steam obecnie gdzieś koło osiem tysięcy pięćset opinii, z czego około osiemdziesiąt procent to same pozytywne. To może jednak już coś znaczyć, ale zerknijmy jeszcze na aktywność użytkowników, a obecnie w grze znajduje się około dwieście czterdzieści pięć tysięcy graczy. I ja nie żartuję. Tak podaje Steam Database. Musimy brać oczywiście pod uwagę, że u mnie jest godzina dwudziesta druga i jest piątek, czyli idealna pora na wychillowanie. Popatrzcie tylko, jak to wszystko jest wyrównane. All time peak prawie w ogóle nie różni się od obecnej liczby graczy. No moim zdaniem piękna sprawa, serio. Bo wiadomo, było przez chwilę jakaś afera z tym D R M Denuvo, ale jak widać na razie gracze o tym zapomnieli i cieszą się chwilą. Wynik jest naprawdę imponujący, ale nie zapominajmy jednego. Produkcja znajduje się także na konsolach i na Epic Games Store. Co to oznacza? No oznacza to z całą pewnością, że Techland ma teraz bardzo duży poziom do dumy i w sumie dobrze, bo wykonali kawał dobrej roboty. Ostatni news, a w nim skupimy się na polskim Battlefieldzie. World War trzy ma za sobą naprawdę ciekawą historię. Może tak w skrócie wam opowiem. Na produkcję swego czasu stał się ogromny hype i dosłownie każdy fan wojen światowych chciał w nią zagrać. Serwery były całkowicie zawalone ludźmi, a twórcy po prostu nie byli gotowi na taki natłok osób, lecz po jakimś czasie ogarnęli temat, ale tak w sumie połowicznie. W momencie, kiedy dało się wejść, optymalizacja była całkowicie do kitu. Lagi w każdym możliwym miejscu, a jak wiemy, lagi to raczej nie jest nic fajnego. Bo wiecie, są lagi, to nie chce się nikomu grać i ludzie po prostu odeszli od W W trzy. Później już tak bardziej powoli podchodzili do tematu. Udostępnili zamkniętą betę i z czasem dodawali nowe rzeczy do produkcji. Jednak jeśli ktoś ma ochotę na produkcję, to drzwi macie otwarte. The Farm pięćdziesiąt jeden uruchomiło otwarte testy World War trzy. Beta co prawda rozpoczęła się kilka dni temu, a zakończy się w najbliższy poniedziałek, siódmego lutego o godzinie trzynastej. Do ściągnięcia jest plik o wielkości około sześćdziesięciu gigabajtów, więc trzeba przyznać, że wcale nie jest on taki mały. Twórcy opisują całość jako testy obciążeniowe. Nie trudno się domyśleć, że chcą przetestować serwery i wytrzymałość infrastruktury sieciowej. Testerzy uzyskają dostęp do całej zawartości z zamkniętych testów. Mowa o trybach takich jak Tactical Ops i zespołowego deathmatchu oraz czterech map osadzonych w Berlinie, Warszawie, Moskwie i Polarnej. Dobrze to przeczytam? Polarny? Polarny. Dobrze. Dlatego jeśli jesteś fanem strzelanek i nie grasz za bardzo w Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa w sumie z wiadomych powodów, to polecam serdecznie odpalić World War trzy. Także to by było na tyle, ja się zwijam. Serwus.